H M M M chciałbym dołączyć do NATO. Zadzwonię do U S A. Dryń dryń. Halo U S A. No co jest Ukrainą? Okej Ukraino, załatwione, jesteś teraz nowym członkiem NATO. Właśnie dowiedziałem się, że Ukraina dołączyła do NATO. To jest odpowiedni moment na realizację mojego planu. Kazachstanie. Jak tam twoje plany? No właśnie planuję. No to planuj. Wydaje mi się, że Rosja coś knuje, bo jej nie ma. Chińczyk, pomożesz? No okej. Dobra, czas rozpocząć kolejne plany Rosji. Koreo Południowo wojna. O nie. Korea, może być tylko jedna. U S A pomóż. No okej. O nie. Chińczyk pomóż. No okej. Koreo Północna, ta walka już nie ma sensu, jesteśmy tak samo silni. Mam pomysł. A może stworzymy Imperium Koreańskie? No okej. Bum.